Motel zapylacz.
Chmura ci się podoba?
Zobaczcie, <laughs> to taka wiesz, pionowa jest.
Polana, a na niej pełno mleczy, kwitnie jest żółto, ja boso, nie idę nigdzie, leżę i badam, jak działa mikrokosmos.
Dojechaliśmy do Gruzji! Hurra! Hurra, hurra! A skoro dojechaliśmy do Gruzji, muszę się pochwalić moimi pamiątkami jeszcze z Rosji. Tutaj na pierwszym planie są trzy płyty, na której każdej znajduje się po 200 utworów. Jeszcze pewnie nigdy tego nie przesłucham wszystkiego. Aczkolwiek zacznę od mojej lewej. Przetłumaczę co najmniej, bo to jest... O Jezu, tego to... <laughs> Musiałem sobie to przeliterować. Samych popularnych hitów Kaukaza, czyli najbardziej popularnych hitów z Kaukaza. Moi drodzy, tutaj jest ruski mix. Nie, ruski hit, jeszcze lepiej. Etykieta bardzo ładna, a tu jest no po prostu perełeczka. Kaukaska dyskoteka. Aczkolwiek te trzy płyty, tak jak powiedziałem, to tylko miksik. Natomiast tutaj trafiły mi się dwóch popularnych panów. Tego pana wybrałem tylko i wyłącznie ze względu na fryzurę. Pan się nazywa Yuri Łoza i jest dość znany. Podejrzewam, że nawet w Polsce ci ludzie starszej daty mogą go znać. Ogólnie pan tak miksuje stylem od country po rock, przez rock and roll. On potrafi wszystko. Zapamiętajcie tą twarz, bo jest kozakiem. A tutaj mamy kaukaskiego mistrza. Oczywiście po tej rosyjskiej stronie kaukaskiego. Pan Islam Ltiaryszew. Nie. Islam Itliaszew. Islam Itliaszew. I pan tu śpiewa głównie po rosyjsku, właśnie leci. Nawet można zrozumieć. W każdym razie też jest popularny, jak się okazało. I on sobie tu śpiewa właśnie w takich rytmach tych muzułmańskich, muzułmańsko-rosyjskich. Islam Itliaszew, Salam Aleikum, jak sobie wpiszemy, to tam jest dość znana piosenka. O właśnie, to jest piosenka Salam Aleikum, jest znana, a niektóre są inne też bardzo znane. Ale on tu pozdrawia wszystkie te krainy muzułmańskie, które znajdują się na terytorium Rosji. Może puścimy, podgłośnimy.
Wziąłem na plecy ciężar, teraz będę go targał. Przede mną pustynia, sawanna i tajga. Choć ludzie powiedzą, kudłaty to wariat.
Gruzja, tuż za mną duży wodospad Gveleti. Jak wiadomo, rozmiar ma znaczenie. W trasie na mały wodospad. Kanionik taki se. A tam u góry. Oj, nie ma ich no. Latają orły. I oto, moi kochani, przed wami Kasia oraz mały wodospad. Kasia, pomachaj do widzów. Wyślij buziaka. Znajdujemy się w Dolinie Truso, która jest również doliną rzeki Terek, która właśnie tutaj jest obok mnie. Znajduje się tutaj mnóstwo mineralnej wody. Tam właśnie gdzie ludzie, gdzie krowy, tam mineralne jeziorko można pić. A dużo właśnie tutaj takich obrazów czerwonych, siarkowych. Też pachnie tutaj taką siarą. Widać tam też płynie ta czerwona rzeka jak krew. Woda gazowana w jeziorze. Moi kochani, dobrze mieć rower ze sobą podczas podróży. Jadąc tamtymi drogami, moje auto nieźle trzęsie, jadę mniej więcej 5 km na godzinę. Rowerem przemierzam tą trasę dużo szybciej. Mogę skoczyć do sklepu, bądź po prostu sobie pojeździć. Rzeka Snotskali. Nie odważyłem się jeszcze do niej wejść, bo dość zimno. Kochani, w poprzednim odcinku mogliście ujrzeć, że krowy bardzo upodobały sobie tutejszy asfalt. Kaukaskie krowy lubią się grzać na kaukaskim asfalcie. Jednakowoż mogliście nie zauważyć, że najbardziej upodobały sobie mosty. Tak. Takie mosty jak ten, w którym przeważa zapach intensywny krowi. Jest to codzienność tutaj, tak.
Cyganisz cyganie, czczę twoje gadanie. Takich jak ty leszczy połykam na śniadanie. Więc nie lubię tego robić, chociaż czasem muszę. Później przez cały dzień boli mnie brzuszek. Więc zanim zaczniesz, lepiej skończ od razu, bo rżniesz farmazony, pomimo zakazu.
5 dni pogoda testowała nas i deszczem zniechęcała nas do wyjścia na tamtą oto górę, która jest za mną. Jednakowoż w końcu, w tych 5 dniach zobaczyliśmy swoją szansę i potwierdza to też prognoza pogody.
Nam dobrze znana wszystkim ludziom, którzy byli w okolicach Kazbegi, budowla Cminda Sameba, jeśli się nie mylę. A za mną właśnie Kazbeg, na który zamierzamy się wdrapać. Jesteśmy w schronisku. Zajęło nam to jakieś 8 godzin, ponad 2000 metrów przewyższenia. Jesteśmy szczęśliwi, bo znaleźliśmy miejsce, nawet prywatną kwaterę. Piękny poranek nad Kazbegiem. Widać go? Pewnie widać. Gotuje się właśnie w kawusie. Herbata już zrobiona. Pijemy kawkę, zjemy śniadanko i pójdziemy się przejść. A wieczorem idziemy, a raczej w nocy, o 2:00, będziemy atakować. 4100 metrów nad poziomem morza. Właśnie robimy aklimatyzację, a w tym miejscu zaczyna się już taki lodowiec. Zaprezentuję ręką. I tutaj będziemy musieli się już związać ze sobą oraz założyć raki. Związać dlatego, że znajdują się tutaj szczeliny i można wpaść i umrzeć. Yo, yo, yo. Gotowi do ataku na Kazbeg. Godzina 2 w nocy. Dostaliśmy prywatną kwaterę. Jesteśmy gotowi, jak zwykle emocje w nas buzują. Pogoda jest przepiękna, że jest noc, widać gwiazdy. Widać gwiazdy, jesteśmy z tego bardzo zadowoleni. Tak blisko, a jednak tak daleko. Został nam kilometr do szczytu, a zarazem 350 metrów przewyższenia, co oznacza po prostu kiepę pod górę. Nie jesteśmy jakoś zmęczeni. Elbrus nas już ostro przeorał, więc teraz no, jest po prostu dużo lżej. Poza tym, porównując do Elbrusa, panują tu istne tropiki. Jest bardzo ciepło. Mam dwie bluzy na sobie, a na Elbrusie miałem trzy bluzy i kurtkę. Mam jedne kalesony i spodnie, a na Elbrusie miałem dwie pary kalesonów. Miałem dwie pary więcej skarpetek również na Elbrusie. I było mi zimno. Jest godzina 8 rano. Mam nadzieję, że w półtorej godziny wyjdziemy na szczyt, mimo że został kilometr tylko.
Kazbeg 5054. Bardzo ciepło <laughs> oraz nie tak kameralnie jak na Elbrusie, aczkolwiek również bardzo pięknie.
W ogóle bardzo dobrze widać Elbrusa na kamerce.
To chciałbym właśnie przekazać, że właśnie Elbrus jest tam.
Pokaż.
Myśmy tam jakieś 2 tygodnie temu byli. Było cudownie i może dzięki temu, że byliśmy tam 2 tygodnie temu, ta góra nie przysporzyła nam żadnych problemów.
Nie znasz ich, to wściekłe psy.